Jeśli istnieje recepta na zdobycie dużej liczby wyświetleń pod rapowym nagraniem, to jest nią stworzenie numeru o paleniu marihuany. Zazwyczaj taki ruch jest nad wyraz dobrze odbierany przez słuchaczy, którzy mogą dodać kolejny utwór do swojej playlisty relaksu. Są jednak wyjątki od tej reguły. I właśnie o nich będzie ten krótki materiał stworzony przy współpracy z marką Sativa Poland. Nagrania, które muzycznie stoją na wysokim poziomie, ich autorom trudno odmówić skillsów i autentyczności, a mimo to ma się wrażenie, że numery z dzisiejszego zestawienia powinny zyskać dużo większą popularność. Ciekawi Was, jakie traki mam na myśli? Zanim zaczniemy, zapraszam do sprawdzenia również pozostałych podobnych zestawień na kanale. Dzięki temu wspieracie kanał i dajecie mi motywację do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. W podziękowaniu mam dla Was kod rabatowy na zakupy w sklepie Sativa Poland. Wpisując kod rabatowy RAPNAU dostaniecie dziesięć procent zniżki na zakupy. Link do sklepu znajdziecie w opisie. A teraz zapraszam do oglądania w pełni subiektywnego wideo o moim zdaniem pięciu najbardziej niedocenionych numerach o paleniu. Nie przedłużając, zaczynamy. Frosti Rege, Maryśka. Debiut Frostiego w Prosto, delikatnie mówiąc, nie należał do najbardziej udanych. Bardzo mało osób doceniło numery z Young Midasa i wcale nie dziwi fakt, że raper mógł być rozczarowany takim stanem rzeczy. Konsekwencją była zmiana wytwórni przez warszawskiego rapera. Maryśka to nagranie właśnie z tego przeoczonego przez publikę albumu. Nie jest to w żadnym stopniu numer wybitny, ale z pewnością zasługuje na więcej uwagi. Braddu, Weed Song. Ten numer to tylko przykład niewykorzystanego potencjału rapera kojarzonego niegdyś z współprac między innymi z Tede, Redem czy Lankiem. Unikalne flow i charyzma w tym przypadku nie wystarczyły. Weed Song swoim ciężkim klimatem nie przekonał do siebie wielkiej rzeszy odbiorców i jest mało prawdopodobne, by w dwa tysiące dwudziestym roku ktokolwiek wracał do tego nagrania. Jakie numery jeszcze są w tym zestawieniu? Między innymi Młody Dzban, Królewskie krzaki od szatana. Historia Młodego Dzbana może być przestrogą dla wielu koneserów trawki. Biorąc pod uwagę oryginalne podejście do tematu, ten numer powinien zainteresować zdecydowanie większą liczbę słuchaczy. Usprawiedliwieniem może być fakt, że Młody Dzban dopiero przebija się do świadomości szerszej grupy odbiorców i jestem pewny, że w końcu się do niej przebije. Somp W P L. Chciałem nie jarać. Mało kto wie, że bydgoski raper przed stworzeniem Chrypy i wydaniem płyty w B O R nagrywał w Hemprek. To właśnie w tamtych czasach powstał numer pod tytułem Chciałem nie jarać. Klasyczne brzmienie z pewnością spodoba się wielu rapowym tradycjonalistom.
Nie był to jednak numer na tyle charakterystyczny, by wbić się w świadomość słuchaczy na dłużej. A szkoda, bo na pewno na to zasługuje. I ostatnia pozycja w tym materiale? Leh, Maha. Gdyński raper nigdy nie krył swoich upodobań względem marihuany. Maha to tylko jeden z kilku nie do końca docenionych przykładów. Charyzma, do której przyzwyczaił nas Leh w połączeniu z refrenem zapadającym w pamięć, to połączenie, z którym chce się zostać na dłużej. Numer z mixtape'u Fresh and Dope, jak i reszta twórczości świętej pamięci Lecha z pewnością zasługuje na większe uznanie. I to by było na tyle. Zdaję sobie sprawę, że numery Sompa i Lecha mają na ten moment sporo wyświetleń, ale uważam, że nadal nie jest to sto procent potencjału i obydwa nagrania zasługują na dużo więcej. Jeśli znacie nagrania, które świetnie wpisałyby się w to zestawienie, to koniecznie wypiszcie tytuły w komentarzach. Chętnie posłucham ich w wolnej chwili. I jeszcze jedno. To zestawienie tworzyłem w dniu urodzin Lecha i podczas odsłuchów wsiąkłem w jego dyskografię. I mam do was apel. Przesłuchajcie i udostępnijcie choć jeden numer Lecha gdzieś w swoich socialach. Niech to będzie taki skromny wyraz szacunku dla rapera, który niestety nie będzie mógł częstować nas nowymi nagraniami. Z góry dzięki i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!